Sponsorem programu jest Tauron, sprzedawca prądu, fotowoltaiki i ogrzewania.
Gwiazdozbiór Śląskiego Sportu, Jacek Bednarek. Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym programie. W odcinku czterdziestym piątym dziś moim gościem w studiu telewizji T V T jest były doskonały piłkarz reprezentacji Polski oraz Górnika Zabrze, wicemistrz olimpijski z Barcelony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i mistrz Polski z Górnikiem Zabrze w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Aktualnie trener młodych piłkarzy Górnika Zabrze. Szanowni Państwo, gwiazdozbiór Śląskiego Sportu, pan Dariusz Koseła. Panie Darku, witam Pana bardzo serdecznie dziś w moim programie i na początek standardowe pytanie, co u Pana słychać?
Dzień dobry, witam serdecznie. No, tak jak pan, pan wspomniał, obecnie pracuję z grupą młodzieżową U siedemnaście Górnika Zabrze Akademii. Także no, zdrowie w miarę, w miarę dopisuje. Jest, zostałem niedawno, no niedawno, rok temu, bo nie mieliśmy okazji, rok temu zostałem dziadkiem po raz pierwszy, także teraz prawdopodobnie po raz drugi będę, także wszystko, wszystko w porządku.
Czyli pełne, pełnia szczęścia.
Pełnia szczęścia, dokładnie tak.
Pełnia szczęścia rodzinnego i tego sportowego. Ten rok jest dla piłkarzy Górnika Zabrze bardzo udany. Co prawda minęło już od tego sukcesu kilka miesięcy, ale na gratulacje nigdy nie jest za późno, więc składam panu gratulacje i piłkarzom, młodym piłkarzom Górnika Zabrze tytułu Mistrza Polski. Zdobyliście tytuł Mistrza Polski U siedemnaście w Warszawie, pokonując warszawską Legię, juniorów warszawskiej Legii jeden cztery.
Tak, dziękuję, dziękuję za gratulacje, ale to przede wszystkim należą się gratulacje chłopakom, którzy, którzy po prostu występowali w tym akurat sezonie. Trenerom na pewno też, całemu sztabowi tych koordynatorów, którzy, którzy też byli, całemu, całej po prostu Akademii Górnika Zabrze i, i, no i, i też sponsorom oczywiście.
Całemu Górnikowi Zabrze. Proszę powiedzieć, czy ten sukces pana młodych piłkarzy przypomina panu czasy pana młodości, pana początków kariery sportowej, wtedy, kiedy rozpoczynał pan swoją piłkarską przygodę w Górniku Zabrze?
Znaczy, no, na, na pewno, na, na pewno tak. No, pracując z tą młodzieżą teraz obecnie, no człowiek, człowiek wraca wspomnieniami do tego, jak, jak zaczynał, jak, jak to wszystko tam przebiegało w późniejszych latach i też porównuję sobie po prostu swoje, swoje zachowania, swoje, swoje granie, swoje marzenia do tych marzeń obecnie, którzy, którzy chłopcy po prostu spełniają.
Te marzenia pan teraz realizuje z młodymi piłkarzami. Proszę powiedzieć, Czym dla pana Górnik Zabrze jest dziś, a czym był kiedyś, wtedy, kiedy rozpoczynał pan swoją właśnie tą przygodę ze sportem, wielką karierę piłkarską, przygodę piłkarską, która praktycznie trwa do dziś?
Na pewno, na pewno jest, przez cały czas był i jest i będzie, będzie legendą. Będzie wyzwaniem, będzie czymś wspaniałym po prostu i marzeniem każdego zawodnika po prostu, który gdzieś tam zaczyna kopać w piłkę na, na osiedlu, na podwórku, w klubach już późniejszych gdzieś tutaj w naszym regionie oczywiście, do tego, żeby, żeby móc, móc spróbować zagrać w tak wielkim klubie, jakim jest Górnik Zabrze.
Jak Górnik Zabrze. Z Górnikiem Zabrze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku y, zdobył pan tytuł Mistrza Polski. To jak na ten moment, o ile dobrze pamiętam, y, ostatni tytuł Mistrza Polski, y, tego bardzo zasłużonego naszego śląskiego, ale również polskiego, przede wszystkim polskiego kluba dla śląskich kibiców, y, takiego leżącego głęboko w sercu. Proszę opowiedzieć o Górniku Zabrze z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, wtedy, kiedy właśnie pan grał, zdobywał pan tytuł Mistrza Polski, kiedy no, grał pan w tej drużynie.
No, na, na, na pewno wielu, wielu wspaniałych y, zawodników. No. Taki, takich jak osiemdziesiąte lata, jak można sobie tam przypomnieć, może osiemdziesiąte mniej pamiętam, bo ze względu na to też, że rozpocząłem um, regularne treningi w Górniku Zabrze w osiemdziesiątym dopiero drugim roku. Gdzieś chodziłem na mecze po prostu z ojcem, który nas tam, z bratem, ojcem, który nas zaprowadzał na te mecze.
Pochodzi pan z Zabrze, tak?
Pochał, pochodzę z Zabrza, mieszkałem, mieszkałem niedaleko stadionu. Teraz mieszkam może no troszkę dalej, bo pięć kilometrów, ale to też nie jest daleko. Także chodziliśmy, chodziliśmy na pewno i te lata osiemdziesiąte były no, no wspaniałe, wspaniałe dla, dla klubu, dla klubu śląskiego, dla klubu przede wszystkim, tak jak pan wspomniał, też polskiego. No i było dumą i zaszczytem po prostu móc, móc oglądać tych zawodników na, na boisku.
A potem być z nimi razem na boisku.
A później być, być w latach no, dziewięćdziesiątych być z nimi w szatni. Przede wszystkim najpierw w szatni, bo to jest bardzo ważne też, że no, nie, nie każdemu, nie każdemu było, było to dane, bo z tego, co sobie też przypominam, było wielu, wielu znakomitych zawodników w mojej kategorii wiekowej, czy tam rok starszych, dwa lata starszych.
Zresztą kilku
No ale, ale niestety nie, nie, nie zaznali tego, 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 tej przyjemności, tego szczęścia, tego, tego marzenia bycia w tej szatni, przede wszystkim w tej szatni.
tego szczęścia bycia w tej szatni, a potem wychodząc na, na mecz, na mecz ligowy, czy...
A później wychodząc na boisko, dokładnie, dokładnie tak.
Mhm. E, wiem, że dla piłkarza najważniejszą imprezą międzynarodową jest, są oczywiście Mistrzostwa Świata. Waldek Matysik w tym programie przyrównał Mistrzostwa Świata do sportowego, do piłkarskiego uniwersytetu, a ja do szlachectwa takiego piłkarskiego, czyli do takiej no, najwyższej rangi. A czym dla pana Były Igrzyska Olimpijskie. Jest pan olimpijczykiem, jest pan wicemistrzem olimpijskim. Jaką wartość dla pana, dla piłkarza nożnego ma nominacja na Igrzyska Olimpijskie? Jaka, jakie to było dla pana przeżycie, otrzymanie nominacji olimpijskiej i również dla pana rodziny?
Na pewno wielkie, wielkie wyróżnienie. Tak jak powiedziałem, że w tamtych, w tamtych latach nie było zbyt łatwo po prostu przedostać się na, na arenę międzynarodową poprzez reprezentację i było to wielkim, wielkim wyróżnieniem i dumą, że mogłem dostać powołanie na reprezentację Polski, która w Barcelonie na igrzyskach zrobiła srebrny medal, gdzie zabrakło no, kilku, kilku dosłownie minut, gdzie mogłaby być dogrywka i wiadomo jak w dogrywce mogło, mogłoby by się różnie tam wtedy potoczyć.
Zdobyła srebrny medal. I walka... No, mówił o tym w programie całkiem niedawno Jurek Brzęczek, który mówi, że powiedział, że jak się jest w finale, to gra się o zwycięstwo. Był srebrny medal, bardzo wielki sukces. I też powiedział, że dla niego ten srebrny medal ma coraz większą wartość z dnia na dzień. Z każdego dnia ma coraz tą większą wartość ten medal srebrny. Także tu również panu gratuluję oczywiście tego srebrnego medalu. Jak pan dziś po trzydziestu latach wspomina Igrzyska Olimpijskie w Barcelonie, Barcelonie? Czy coś panu utkwiło z tych Igrzysk Olimpijskich, coś takiego, o czym nie zapomni pan do końca życia? Proszę powiedzieć, brał pan udział w ceremonii otwarcia, zakończenia Igrzysk Olimpijskich. Jak pan sobie przypomina właśnie ten dziewięćdziesiąty drugi rok i Barcelonę?
Tak, na, na, nie no, no wspaniałe, wspaniałe naprawdę przeżycie i życzyłbym sobie i każdemu, który, który gdzieś próbuje grać teraz w piłkę, żeby było to jego spełnienie tego marzenia Igrzyska Olimpijskie. Nie było mi dane oczywiście być na Mistrzostwach Świata, ale, ale Igrzyska Olimpijskie przeżyłem i na pewno zapamiętałem to i tak mówi pan, że Jurek Brzęczek też o tym wspominał, że to z każdym dniem na pewno narasta, to to naprawdę narasta. I no, wspaniałe przeżycie, ceremonia otwarcia, byliśmy na ceremonii otwarcia, yy, wioska olimpijska i później te oczywiście mecze, które to były najważniejsze.
Tak.
Ale te, te, ta otoczka tego, tego naprawdę była przespaniała, wioska olimpijska w szczególności, gdzie można było po prostu na wyciągnięcie ręki móc sto, siedzieć przy stoliku i spożywać posiłek z Borisem Beckerem na przykład, ze Steffi Graf, z tenisistami, zobaczyć na otwarciu gwiazdy N B A,
Mhm.
Michael Jordan, Scottie Pippen, Charles Barkley. Także no, jest wielu, wielu, wielu jeszcze wspaniałych sportowców z całego, z całego świata.
Z całego świata. Czyli do dziś w pana pamięci jest to świeże, żywe i takie podnoszące w dalszym ciągu, że tak powiem, pana uczucia i pana, że tak powiem, wspomnienia z tamtych czasów.
Świeże i to, to, to narasta, tak. Dokładnie.
Z tego co wiem, to po Igrzyskach Olimpijskich w Barcelonie z dumą jeździł pan po Zabrzu złotym Polonezem. Takim autem, które było nagrodą. Jak panu się tym autem jeździło? Pamięta pan do dziś może numer rejestracyjny tego auta?
Nie, rejestracyjnej nie. Pamiętam tylko, że jeździliśmy chyba Alek Kłak, Grzesiu Mielcarski i ja jeździliśmy tym autem chyba najdłużej w Zabrzu. W Zabrzu, a ja chyba najdłużej, ze względu na to, że tutaj, tutaj zostałem w Zabrzu, jak, jak, jak mówiłem, że jestem z Zabrza. A mówię, no później został sprzedany. Sprzedany został, ale służył, służył, wyjeździł, wyjeździł, wyjeździł swoje, także został sprzedany i z tego, co tam gdzieś się orientowałem później, w późniejszym okresie gdzieś na taksówce, gdzieś w Gliwicach prawdopodobnie gdzieś tam, tam po prostu jeździł jeszcze, pracował dalej.
Pracował dalej. Pracował dalej.
Ale nie, nie, nie pamiętam numeru rejestracyjnego, no troszkę, troszkę lat minęło i...
Ale auto pan wspomina dobrze.
Ale auto wspominam dobrze, nagroda za, tak jak wspomniał pan, za, za srebrny medal. Gdyby był, mówię, miało być srebrne, ale okazało się, że graliśmy prawdopodobnie tak jak na złoto, dlatego też, dlatego też były złote te polonezy.
Dlatego był złoty. Po zakończeniu kariery piłkarskiej został pan trenerem. Jak widać, jest pan wierny Górnikowi Zabrze, jest pan wierny piłce nożnej. Taka wierność jest oczywiście w cenie. Robi pan doskonałą piłkarską robotę w Zabrzu, szkoli pan młodych piłkarzy na kolejnych reprezentantów Polski i kolejnych godnych reprezentantów Górnika Zabrze. Jak w tej roli pan się spełnia? Proszę powiedzieć, czy Dariusz Koseła oprócz piłki nożnej mógłby w życiu robić coś innego?
Robiłem, robiłem coś innego, ale to nie, nie było związane ze, ze sportem, dlatego to, co teraz robię, wydaje mi się, że najlepiej mi, mi to pasuje. Mi pasuje to przede wszystkim zawodnikom, których gdzieś, gdzieś staram się pomagać jak mogę oczywiście i nie tylko w sprawach piłkarskich związanych z treningiem, z innymi rzeczami, ale jak również z rozmową, po prostu gdzieś przekazywaniem pewnych moich błędów z młodości, których, tak jak każdy z nas jest nieomylny, to na pewno też były i staram się po prostu im to przekazać, żeby po prostu nie powielali tego, co gdzieś ja tam...
Czyli służy pan taki jak taki trochę drogowskaz.
Dokładnie tak, dokładnie też tak i gdzieś kierunek, kierunek po prostu chcę chłopakom gdzieś tam naznaczyć, który, który gdzieś tam powinni dążyć, żeby po prostu no gdzieś móc przynajmniej, przynajmniej spróbować zagrać na Roosevelta osiemdziesiąt jeden.
Znany adres na Śląsku. I taka śląska, śląska wartość, śląska własność by można było powiedzieć, bo Górnik Zabrze to kibice nie tylko z Zabrza, to kibice z Rybnika, to kibice z Wodzisławia, to kibice z Katowic, no z całego Śląska ludzie jadą na Górnik Zabrze.
Znany adres na Śląsku.
Ja nie ukrywam, że moje serce też bije bardziej z tych śląskich klubów, najbardziej w kierunku Górnika Zabrze, także czasami też bywam na tym stadionie. E, No właśnie, Górnik Zabrze to wielkie historyczne piłkarskie nazwiska. Hubert Kostka, Stanisław Oślizło, Włodzimierz Lubański, Waldek Matysik, o, o którym tutaj wspominałem. Same wielkie nazwiska yy, i wiele, wiele innych doskonałych piłkarzy. Można by było na ten temat rozmawiać w nieskończoność, ale nasz czas antenowy jest oczywiście nieubłagany. Proszę powiedzieć, mam też również na myśli tutaj Lukasa Podolskiego. Lukas Podolski i Stanisław Oślizło są w Górniku Zabrze na co dzień. Podolski gra, a pan Stanisław Oślizło jest w dalszym ciągu takim ambasadorem Górnika Zabrze, człowiekiem, który no, jest historią tego klubu. Proszę mi powiedzieć, spotyka ich pan często? Przy, yy, jakimi są ludźmi tak właśnie na co dzień, każdego dnia, tak poza, poza kamerą, poza wywiadem radiowym, jakimi są ludźmi?
No na pewno niezwykłymi, w sensie tym, no tak jak pan wspomniał o legendzie, żywej legendzie Stasiu Oślizle, bo to przede wszystkim Stasiu Oślizło tutaj, mówię, gdzieś widujemy się, widujemy się w miarę, może nie za często, ale w miarę gdzieś tam, gdzie przebywam, akurat na stadionie, bo my mamy jako ośrodek Walkę Zabrze, czyli to nie jesteśmy na terenie bezpośrednio Górnika Zabrze, tylko, tylko na innym obiekcie, dlatego gdzieś tam może rzadziej teraz, ale, ale mówię, jesteśmy w kontakcie z panem Stasiem i oczywiście jeżeli znajdzie chwilę zawsze, czy zawsze i porozmawiamy i ten, także nie ma problemu, jest zawsze, zawsze człowiekiem bardzo otwartym, bardzo serdecznym i bardzo pomocnym.
Bezpośrednio Górnika, tylko na innym obiekcie. A Lukas Podolski?
Lukas Podolski jest częściej też, yy, może teraz jest, jesteśmy częściej w kontakcie z Łukaszem. To samo, wspaniały oczywiście zawodnik tu mistrz świata, także tu nie, nie można tylko same plusy.
Mistrz świata. Dwukrotnie, z tego co wiem.
Także tak i tu można tylko gdzieś być dumnym i szczęśliwym, że też takiego człowieka można było poznać w Górniku Zabrze.
I, i, i jest w Górniku Zabrze.
I jest w Górniku Zabrze i mówię, tak jak mówię, gdzieś ze względu na to, że chłop, chłopak, syn Łukasza Podolskiego gra w naszym roczniku i trenuje z nami w U siedemnaście, dlatego też ten kontakt z Łukaszem jest teraz dużo, dużo większy. Jest czas bliższy i czas jest na pewno dłuższy i większy na porozmawianie o pewnych, pewnych przeżyciach, o pewnym poglądzie też, perspektywach oczami tak znakomitego piłkarza, jakim jest na pewno Łukasz Podolski.
Bliższy. Mhm. Jest Lukas Podolski. Panie Darku, jakim był pan piłkarzem?
Przeciętnym, średnim? Nie.
Nie no, wybitnym.
Nie. Nie, mo, mo, nie, wybitny, wybitnym może, może, może nie, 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 nie ująłbym tak tego, może, może dobrym.
Olimpijczykiem, reprezentantem Polski.
Dobrym na pewno na, na tamte warunki, Piłka oczywiście teraz się troszkę zmienia, jest, jest może troszkę dynamiczniejsza, aczkolwiek mm, piłkarsko każdy musiał być przygotowany i fizycznie do tego, żeby móc, móc, tak jak wspomniałem wcześniej, wejść do szatni, przede wszystkim do szatni, najpierw do szatni, a później dopiero w trening i w mecz mistrzowski w takim zespole, jaki, jaki w tamtych czasach miał Górnik Zabrze.
Mhm. No dobrze, to proszę powiedzieć, co w piłce nożnej jest najważniejsze? Talent czy talent do pracy? A może takie przysłowiowe, życiowe, sportowe szczęście? Jak pan to ocenia?
Wszystko. Wszystko jest potrzebne po trochu. Jest na, pe- na pewno talent, talent, bez talentu się nie zacznie.
Bez talentu się nie zacznie, ale jak się nie poprze go ciężką pracą
Dokładnie serce, praca, umiejętności, łód szczęścia jest bardzo ważny, a szczególnie, tak jak mówię, no w tych, tych czasach tamtych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych latach, to były ciężkie czasy dla młodych chłopaków, którzy gdzieś wchodzili w zespół, bo naprawdę tych chłopaków było, było naprawdę masa.
i ten łut szczęścia na koniec, to były ciężkie czasy. Ja je pamiętam też.
Masa dobrych, dobrych zawodników, tak, tak jak ja sobie o sobie wspomniałem, że też byłem dobry, tak było też dużo dobrych i lepszych zawodników, którzy niestety poprzez te gdzieś, yy, co mówiliśmy o, tej, o, tych, o tym sercu, o tym zaangażowaniu, o, o tych pewnych rzeczach, gdzieś nie docierało to w pewnym momencie do nich, no i niestety, niestety nie mogli zaszczycić grania w Górniku Zabrze.
Jest pan bardzo, jest pan bardzo skromny, mówi pan sobie, że jest pan dobrym piłkarzem. No, jest pan bardzo, był pan bardzo dobrym piłkarzem, w końcu olimpijczykiem i jest pan medalistą srebrnym Igrzysk Olimpijskich, więc to jest tak, jest coś, o czym wielu sportowców marzy. Ja również o medalu olimpijskim marzyłem. No, jestem też olimpijczykiem. W Barcelonie mogliśmy, moglibyśmy być razem, no ale tam pewne rzeczy nie poukładały się tak jak trzeba. Jakie hobby ma Dariusz Koseła? Proszę powiedzieć, czy ma pan takie zajęcie, czy powiedzmy, no hobby, przy którym pan po prostu wypoczywa?
No ciężko jest, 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 jest takim hobby sobie znaleźć w, w, w pracy z młodzieżą, także no może nie, no odpoczywam gdzieś wspólnie, gdzieś tam z żoną, z synem, którego, który jeszcze z nami mieszka.
Jeszcze jest pan za młody na hobby, tak?
Patrzymy sobie po prostu na, na, na filmy, na sport, ale w ogóle bycie, bycie w domu rodzi- z rodziną, gdzie z tą rodziną się rzadko przebywało w tamtych czasach, mówię, bo gdzieś były wyjazdy, gdzieś zgrupowania i te rzeczy, także ta rodzina była na pewno w pewnym stopniu zaniedbana, że nie widywaliśmy się zbyt często. Teraz staram się to po prostu gdzieś nadrabiać i staram się każdy wolny, wolną chwilę, wolny czas spędzać z rodziną.
Z rodziną, czyli to, to takie chyba bardzo fajne hobby, być z rodziną i spędzać ten czas wolny z nimi.
Myślę, że tak.
Ma pan jakieś marzenie czy marzenia w chwili obecnej?
W chwili obecnej marzenia, marzenia, marzenia. No, chciałbym być przede wszystkim zdrowy. To zdrowie jest najważniejsze w tym wszystkim teraz, w tym wieku już, który gdzieś dochodzimy do pewnego wieku i to zdrowie jest przede wszystkim najważniejsze. Marzenia, na pewno marzenia są. Są marzenia.
Proszę powiedzieć.
No, chciałbym, nie, nie jest tajemnicą, no chciałbym, żeby, żeby no, ten chłopak mój, ten drugi syn, który, który jest, tak jak wspomniałem, obecnie mieszka z nami, żeby po prostu grał w zespole wyższym niż obecnie gra.
Jak to nie jest tajemnica? Mhm. To takie marzenie sportowe.
Żeby grał w Ekstraklasie, żeby był w Ekstraklasie, żeby grał, żeby móc, móc zobaczyć i przeżyć to, co, co przeżył ojciec.
Co tata? Czego można albo czego trzeba, oprócz tego zdrowia, o którym pan już tutaj wspominał, dziś życzyć wicemistrzowi olimpijskiemu z Barcelony?
No przede wszystkim szczęścia, zdrowia, tak jak, jak wspomniałem wcześniej. Co można więcej? Ży- życia szczęśliwego, kolejnego tytułu Górnika Zabrze przede wszystkim.
Kolejnego tytułu, tytułu mistrza, mistrza Polski dla Górnika Zabrze.
Dokładnie, dokładnie, bo troszkę, troszkę, troszkę lat czekamy, czekamy z utęsknieniem i kibice czekają na pewno też, także przede wszystkim myślę, że jeżeli chodzi o swoje prywatne rzeczy, to zdrowia, jeżeli chodzi o te sportowe rzeczy, to przede wszystkim tej gwiazdki, która, która tak, tak długo jest wyczekiwana.
I tej gwiazdki oraz tego zdrowia i tego tytułu mistrza Polski i wielu, wielu innych jeszcze sukcesów oczywiście panu życzę w imieniu własnym i kibiców piłki nożnej oraz Górnika Zabrze. Panie Darku, jeszcze raz serdecznie dziękuję panu za udział w programie. Szanowni Państwo, dziś moim gościem w studiu telewizji T V T był były piłkarz Górnika Zabrze i reprezentacji Polski, aktualnie trener młodzieży w tym klubie, pan Dariusz Koseła. Jeszcze raz dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszenia i pana udział w Gwiazdozbiorze Śląskiego Sportu. Był to dla mnie, była to dla mnie duża przyjemność gościć pana dziś w moim programie tutaj. A ja zapraszam państwa do obejrzenia kolejnego odcinka Gwiazdozbioru Śląskiego Sportu. Moim gościem będzie jeden z najbardziej znanych polskich wagabundów, doskonały żeglarz, pan kapitan Jerzy Radomski. Oglądajcie nas Państwo tylko w T V T już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Jeszcze raz dziękuję bardzo i życzę powodzenia dla młodych i tych dorosłych piłkarzy Górnika Zabrze.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.